Siemano, z tej strony Kamirru, a to pierwszy odcinek Cywilizacji 6. O, więc zaczynamy. Nie będę za bardzo owijał w bawełnę. Okej. Standardowe zasady. Dobra. No grę jak zwykle trzeba zacząć od wyboru poziomu trudności, czasu gry, szybkości, game speed. W sumie dobra, quick, żeby jakoś w miarę szybko rozegrać. Zagramy Pangeę. Mapa duel. Będzie to takie 1 na 1. Mogłem sobie wziąć wyższy poziom na 1 na 1, ale dobra. Niech będzie. Zwykłe. Dobra, tutaj już nie będziemy za bardzo. To zawsze praktycznie wyłączam inne zwycięstwa za dominacją. Tak już mam w cywilizacji. Dobra. Randomowy przywódca, więc będziemy mieli napis w stronce.
From the first stirrings of life beneath water, to the great beasts of the Stone Age, to man taking his first upright steps, you have come far. Now begins your greatest quest, from this early cradle of civilization on towards the stars. All people will tremble with fear and respect for you, great warrior Queen Tomyris. For it is from the back of your stallion that you shall look upon and lead the Scythian people. Great epics will be told of the horse warriors that ride forth from the steppe, and at the front line of every battle they will find you. Ride on, fierce queen, and may your friends be true, just as your enemies falter.
No więc tak, dostaliśmy Imperium Scytyjskie.
Nawet nie wiedziałem, że jest tutaj taka rasa. Okej. Rasa. Państwo. Więc tak. Wylosowało nas całkiem w porządku. Mapa jest, jak wiadomo, mała, pojedynkowa. Więc całkiem dobre miejsce do miasta. Chociaż jeszcze myślę, że nie tutaj lepiej. No ale koników nie będzie. No dobra. Zostawiamy tutaj miasto. Okej. <clears throat> O. I co? Eksploracja. No myślę, że dobra, w dół pójdziemy. Jest już wioska, także fajnie. Co pierwsze by tutaj wybudować? O. Skauci nam się za bardzo nie przydadzą na małą mapę. Więc myślę, że kultura. Na pewno w piątce kultura by się bardzo przydała na początku, ale czy... No tak, potrzebujemy upgrade'u, żeby w ogóle móc coś wybudować. Więc... No niech będzie ten monument na kulturę. Przyda się zawsze. No tak. O... Na pewno wziąłem szybką grę. 23 tury. A, no dobra, zbagowało się coś. No, myślę, że pójdziemy <clears throat> zwierzaki, żeby móc tutaj raz trufelki czy mleczko od krówek. Przyda się. Co by nie mówić. Nie wiedziałem, że tutaj są trufle. No, ogólnie jestem trochę nawet nowy w tej grze. Ale w cywilizacji bardzo dużo grałem. Mam ponad 300 godzin w cywilizacji 5. Sporo też grałem w czwórkę. A w tej mam coś poniżej 20, ale... No. Z piątki też coś planuję nagrać. Bardzo fajna cywilizacja. Udana. No już mamy tutaj barbarzyńcę. Poczekamy, co on zrobi. No, uciekł. Można się było tego spodziewać.
If there are no dogs in heaven, then when I die, I want to go where they went.
Nie właśnie tutaj czekać, żebyście mogli sobie posłuchać, czy nie. Ale dobra. Na razie zwiedzamy mapę, przynajmniej tak w miarę blisko. O, właśnie, mining. Dobra. To jest gips. Mam nadzieję, jakieś minerały. No dobra. No tutaj mamy już lepszy na obozie. Bardzo, bardzo oddaliłem.
Enacting new policies in our
At his best, man is the noblest of all animals.
Okej.
Separated from law and justice,
No na początku się przydało lepiej walczyć z barbarzyńcami, ale chyba lepszy będzie experience. O, jako że mamy teraz tylko jedno miasto, czyli stolicę, no to wybierzemy tutaj to. Tak. Okej, kultura. Fajne. O, dobra, na razie idziemy w tą stronę. Nie wiem, czemu mi się przestawiła kamera w dół, ale dobra. Naprawiło się.
who deserves more credit than the wife of a coal miner?
Okej. Czy ja się chcę z nimi bić? Nie za bardzo. Mam nadzieję, że mają obok oddział, który jest mocniejszy od moich. Co by nie mówić. O. Zaraz. Ja bym chciał pójść najpierw. Moglibyśmy połowić ryby. Byłoby całkiem spoko. Czy ja mam coś tutaj, czego nie mógłbym? Z koni mógłbym już coś sobie robić. Byłoby fajnie. Tutaj można by kolejne miasto. I będzie rzeka. Walenie? Co to? Nie wiem. O, łosie? Nie no. Sarny. O, jelenie to są, no. No i świnki będą trufle. No i co najważniejsze, obok rzeki miasto. Wstępem do morza, więc fajnie. O, możemy w sumie pójść. Bronze working czy Albo dobra, jak już 4 rundy przyspieszone, to zrobimy. Trochę połowimy ryb. Lewo, dobra, do góry. Herbata. No i są te ruiny. Niech będą ci. Zobaczymy. Jeszcze ich nie wyprodukowałem ani razu w Civie. Zobaczymy ich sprawność bojową.
Our city-state neighbors have made a request of us. If we can impress them, I think they will.
A, dobra, myślałem, że tutaj mi już powiedzą, co chcą. Prawdopodobnie jesteś z barbarzyńcami. Jak zwykle. Okej. Dobra. Idziemy do ruin. No, tylko się w sumie zboostowało. No, napadnij nas.
It is not that life ashore is distasteful to me.
Okej.
That's the positive aspect of trade, I suppose. The world gets stirred up together.
Na razie w sumie nie zmieniamy polityk. No dobra, atakujemy. Co tutaj mamy? Fajnie. Tylko poszedłem bronze working, bo chciałbym odkryć, że jest tutaj żelazo na mapie. Nie zabiję trzech tych barbarzyńców tak szybko. Dobra, niech będzie już. Brąz. Dobra, fajne to jest. Jednego emisariusza dostaniemy. No i proszę osadników. Następna. No ci barbarzyńcy są czasami głupi. Mogą, kurde, nie zginąć, to atakują. A to są w sumie barbarzyńcy.
No nie wiem, bo jak awans dostanę, to teraz w Civie jest coś takiego, że przy okazji wam się leczy jednostka. O, tak. No, tak jak właśnie mówiłem. Prawie do pełna się naleczyła. Także w sumie spoko. No, już 13 minut nagrywam. No i mamy naszego przeciwnika.
汝之来也，齐玉关，秦国山川之胜，寡人乃秦之主也。
Okej. Miło mi cię poznać. Okej. Dobra, czyli on mieszka w sumie najdalej ode mnie chyba. Jak to tylko możliwe. Czy to dobrze, czy to źle? No. Na pewno to nie przyspieszy nam gry. He. Chciałem tutaj w miarę szybko. Przynajmniej właśnie pierwszą serię, właściwie pierwszą grę w Civa tutaj rozegrać w miarę szybko. No ale dobra. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zawsze będą tylko plusy. Okej. Idziemy dalej. Mogłem na początku zapisać. I udostępnię wam save'a. Trochę to zepsułem. Już trudno. Za jedną turę mamy osadników. Idziemy w tą stronę. Trzeba ich przeeskortować. Gdzie ten Hinol? To się w Settlersach wyłączyć ten widok. Dobra, może nie będę próbował. Trader. Dobry pomysł. Dużo się zarabia tutaj na szlakach handlowych.
My liege, we have an envoy at our disposal.
Mysticism is The mistake of an accidental and individual symbol for a universal.
Mogę sobie tutaj dać? Nie, nie mogę. No to na razie, że nie mogę ulepszać. Okej. To jest jego miasto. No na początku już się nakreśliło. Czyli tak, mapa jest dotąd. No dobra. No spory obszar. No nie będzie aż tak łatwo, ale zobaczmy. Z tego wyjdzie. No, wy tutaj możecie dojść. To wy proszę tutaj. Można by ich połączyć, ale wolę ich tak rozdzielić trochę. A i tak są bezpieczni osadnicy. Może być. No i no. W sumie i tak nie mam co dać. Zwiększą nam produktywność w mieście. No, w porządku. Okej. Wysłał nam tutaj prezenty. Czemu akurat tutaj? Dobra. Idziemy tu. Dobra. Nie ma to znaczenia, jak sobie przejdę. Tam można by jeszcze odkryć. Więc w sumie... Dobra, idę go obchodzić od tej strony. Później będę się cofał, to sprawdzę wszystkie drogi. Dobra. Nic nie róbcie. Okej, idziemy tutaj. No i tutaj założymy miasto. Póki co i tak tutaj nic nie będzie, więc wysyłać tam, czy poczekać jedną turę, co zaoferują nam tamci. No dobra, już byśmy. Szlak handlowy. O, dobra. Niech będzie.
In addition to bringing riches to our Civilization, this trade route will gradually
Okej. Dobra. Dobrze się widzę szlak handlowy. W sumie spoko. Oni się chyba ze mną zakolegowali. No, tak. A, bo to nie jest barbarzyńców, tylko ich. Dobra, bo mają takie podobne. Kolejni osadnicy. Gdzie mogliby... Tutaj, obok herbaty i ryżu. Okej. Dobra, następna tura. O, ten już dwóch osadników wypuścił. Za EU. Nie fajnie, on ma blisko miasto z nauką. No nie podoba mi się to. No ale trudno. Dobra, zakładamy miasto. Dobra, jeszcze mogę wybrać religię. Dobra, decyzja. Tutaj fajnie mogę się obłowić rybami. No tak. Co mi się najbardziej przyda? Fajne. O. Przyspieszony rozwój miast. Teraz tak, decyzja. Czy rozwijamy miasta, czy zwiększamy ten bonusik do strategii, do surowców strategicznych, czyli tam żelaza i koni. W sumie rozwój miast. Dobra, chyba to będzie lepsze. Okej. Dobra. A wy? Co ja chcę, żebyście tutaj robili? Builderów. Proszę. Robotników.
We have recently Advanced knowledge in city planning. Creating districts in our city can be much more powerful and lucrative than simple improvements like farms.
Okej.
I'm also interested in creating a lasting legacy, because bronze will last for thousands of years.
No, mamy już odkryte żelazo. I uwaga. Nie mamy żelaza. No niedobrze. Czyli dobrze, że nie wybrałem tego bonusu do strategicznych, bo z koni no to tak trochę mało. W ogóle na tej mapie jakby tak mało górek jest. Raczej mało będzie surowców takich do wykorzystania. No co, no to podstawowe armię trzeba będzie robić. Całkiem okej. Chociaż garncarstwo by się już przydało. No dobra. Dobra, bo nagrywam już chwilkę. Także abym teraz zapisał grę. Okej. Więc na razie to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do następnego. Cześć!